Każdy ma swoje kolory na przykład.
Wszystkie.
Wszystkie, właśnie.
Teraz właśnie jest tak.
Wszystkie i ze
Teraz
Kwiaty.
wszystkimi.
niby wszystko, ale nie wszystko. Są pewne trendy, które są bardziej zaznaczone.
Bo
I jeżeli chodzi o trendy, to konkurują ze sobą takie dwa zestawy, takie dwie palety. Jedna paleta to są pastele. I moje drogie panie, chodzimy od góry do dołu ubrane w pastelach. Ale jak mam na myśli pastele, to myślę tutaj o takich kolorach, które jakbyśmy otworzyły pudełko takich cukierków przysypanych pudrem, to byłaby tam taka mięta posypana, rozbielona, byłyby tam takie cytryny, byłaby wata cukrowa. To wszystko jest takie strasznie słodkie, prawda? Ale właśnie, jak bym się powiedziała, takie słodkie, słodkie, ale trzeba uważać, żeby przede wszystkim tymi pastelami nie podkreślić tego, czego nie lubimy. Czego nie lubimy? Nie lubimy naszych brody, <laughs> nie lubimy naszych boczków, nie lubimy czasami naszych pośladków, a pastele powodują, jeżeli są bardziej, że tak powiem, przy ciele, powodują to jasne kolory, że jeszcze optycznie nas powiększają. I musimy z tym uważać. Więc dla odważniejszych pań proponuję, żeby panie przede wszystkim pastele zestawiały z czymś ciemniejszym. Mam tutaj na myśli, chociaż jest modne zestawienie na przykład z bielą, ale żeby się tak nie rozbielić za bardzo, bo my musimy mieć ten facet, musimy na coś położyć akcent kolorystyczny, tak? Więc możemy mieszać pastele jak najbardziej z kolorami, jak na przykład jagodowy kolor, bardzo fajnie się będzie z tym zestawieniem zderzał, że tak powiem. Ale pastele, pastele, zostawmy te pastele. Ja uważam, że one są niekoniecznie dobre, dlatego, że bardzo często w takich kolorach wyglądamy na zmęczone. Zauważyły to panie? Zdarzało się czasami? Wyglądamy właśnie blado. Musimy gdzieś tam sobie coś podkreślić, albo makijażem, albo butem, albo jakąś torebką, żeby gdzieś tam ten kolor był rozproszony. Ale ratuje nas co? Po prostu feria pięknych, kolorowych barw. I to są bardzo intensywne, tak jak tutaj widać, neonowe kolory. To są neonowe takie żółcie, neonowe zielenie, róże, wszystko to jest bardzo intensywne. I proszę mi wierzyć, że w tych kolorach zawsze wyglądamy przede wszystkim na weselsze. Nawet jak jesteśmy bardzo zmęczone, a ukochałyśmy sobie czerń i dobrze, że ta czerń teraz gdzieś, tak powiem, sobie odchodzi, bo ta zima niech sobie już idzie. Czerń w tym sezonie jest przecinkiem. Ona gdzieś tam jest obok, ale nosimy się bardzo, bardzo kolorowo. <coughs> Przepraszam bardzo. Kolorowo, jak jeszcze? Czerwień. Jeżeli chodzi o czerwień, nosimy czerwień pomidorów, takich z południa Włoch, jak się śmieję. To wszystko jest taka kuchnia cała, jakbyśmy otworzyły. To wszystko jest bardzo, bardzo nasycone. I wracając do tego akcentu kolorystycznego, o którym właśnie zwracam uwagę, że Panie pamiętały zawsze, choćby apaszka, która się pojawi przy naszej twarzy, która będzie bardziej kolorowa, gdzie się pojawią jakieś takie motywy kwiatowe, czy też pasy, czy też różne wzory, spowoduje to, że my będziemy wyglądały na bardziej świeże, nawet jak będziemy zmęczone.
Dobrze, ja przeskoczę, pozwolę sobie przeskoczyć z następne. To były te pastele, o których właśnie wspominałam. Robię Panią taką przedpremierę tego, co się ukaże już niedługo. I tu miałyśmy właśnie takie zestawienia tych wszystkich pudrowych róży, pudrowych niebieskości, tak, które też są bardzo modne w tym sezonie. W tym sezonie też do naszych szaf, że tak powiem, wkradł się kolor niebieski. Niebieski, który od takiego bardzo jasnego po taki bardzo ciemny, po granaty zajmuje naszą szafę. I bardzo dobrze, dlatego że troszeczkę wypycha z naszych szaf czerń. A same Panie doskonale widzą, jak wygląda Pani szafa. Ile Panie mają czarnych sukienek? A ile Panie mają czarnych spódnic? <laughs> A ile jest w tym wszystkim kolorów?
Nie włożyłyśmy ani razu spódnicy.
Czasami dobrze by było przemieszać tą naszą szafę, prawda? I pomiędzy czarnymi sukienkami powkładać coś kolorowego, żeby tylko sprawdzić, że ona faktycznie coś tam jest, tak? Więc tak to wygląda. Bardzo też modnym kolorem, tak jak tutaj Pani zauważyły, jest pomarańcz. Ale pomarańcz bardzo agresywny, a z drugiej strony też troszeczkę taki wypalony słońcem. I z czym go łączymy? Łączymy go właśnie
Z czernią.
Z czym łączymy? Z czym jeszcze możemy połączyć?
Jest zielony.
Z przeciwkiem.
Ostatnio z różowym się łączy pomarańcz jeszcze.
Perłą. Z różowym, właśnie.
Magenta taka.
Tak.
O, widzisz. Ala.
Oczywiście, że tak. Ale jeżeli chodzi na przykład o żółty, bo żółty, pomarańczowy to są takie kolory, które są z czarnym.
Ala zawsze była mojego dni. Z czarnym.
A jak zrobimy z siebie pszczółkę Maję, to co wtedy? Jak będzie tego po prostu za dużo, nie możemy sobie na to pozwolić. Bardzo fajnie wyglądają takie zestawienia, jeżeli nie mamy odwagi nałożyć na przykład różu z pomarańczem, to możemy go łączyć z kolorami, które, że tak powiem, są bardzo naturalne. Czyli to są naturalne ecru, beże. One też bardzo fajnie współgrają, dlatego że jak mamy długie nogi, to podkreślmy na przykład pomarańczowymi spodniami, bo nasz wzrok powędruje gdzie? Na dół, tak? Bo kolor będzie po prostu, zawsze jest tak, że kolor przyciąga.
Oliwka, trawka.
Po co ja mam tą czerwoną chusteczkę? No po co?
No właśnie, po co?
No po co?
Żeby podkreślić, że pani jest taka ładna.
<laughs> Oczywiście.
Bo mam długą szyję.
Dziękuję. Po to, żeby właśnie, żeby siebie też troszeczkę ożywić, bo gdybym szła w tych samych kropkach, to by była taka sobie w kropeczkach, a przez to, że mam tą czerwoną chustkę, to troszeczkę mnie to ożywia, tak? I taki kolor powoduje to, że panie nie zwracają uwagi to, co się dzieje i panie nie wiedzą, co ja mam pod tą spódnicą.
Na spódnicy. No, wszystko widzimy, wszystko widzimy.
I panie... Nie, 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 ja tu wszystko ukrywam tak naprawdę i tą stylizacją przez to, że dzisiaj zrobiłam taki myk i specjalnie to zrobiłam, żeby panią pokazać. Tak, dlatego mam taką wysoką spódnicę, która jest tutaj, pokazuje moje najwęższe, choćbym nie wiem jak wciągała tutaj brzuch po prostu.
O Boże, o Boże.
Najwęższe miejsce, po to tylko, żeby Stworzyć taką iluzję tego, że mam dłuższe nogi. I w tym sezonie tak robimy. Do wszystkich spodni, po to, żeby wydłużyć sobie nogi, nosimy gorsety bądź też pasy. To powoduje, że nasze nogi zawsze optycznie będą wyglądały na dłuższe. Bardzo modne są spódnice z podwyższonym stanem. Panie wyglądają w tym bardzo kobieco. Bardzo.
Jak te torby.
Wyglądają po prostu dlatego, że co podkreślają? Podkreślają naszą talię, podkreślają biodra, tak? I wyglądają, jak się kobieta porusza w spódnicy, która jest bardzo pięknie dopasowana, no niesamowicie to wygląda, tak? I w tym sezonie to jest szalenie modne. Ale z tą modą to różnie to bywa. Przejdźmy dalej.
Tak, nie musimy być modne, żebyśmy były eleganckie, ładne.
Musi być modne. Tu mamy taki styl właśnie, tu mamy tak.
Tak, elegancja przede wszystkim mnie w parze, nie moda.
Tu mamy styl marynarski, ale z tym stylem marynarskim, który w tym sezonie króluje, nie musimy tylko łączyć, że tak powiem, on zawsze co roku się powtarza. Zauważyły Panie, że on zawsze od kilku lat jest cały czas modny. On się troszeczkę zmienia jakby w fasonach, ale co się dzieje? W tym sezonie na przykład czerwień zastąpiła zieleń. Czyli mamy marynarski, ale nie w połączeniu koniecznie z czerwienią, na przykład z zielenią, tak? Czyli granat, biel, zieleń. Bardzo fajnie to wygląda. Do tego żółte